Nowa seria na moim kanale, w której będę próbował odgadnąć rangę mojego widza, oglądając jego mecz. W trakcie meczu mogłem zadawać mu pytania, które miały mi pomóc w odgadnięciu jego rangi. Jest tylko jedno ale. Mam 3 darmowe pytania, a każde kolejne to 150 Valorant Pointsów na wasze konto. Jeżeli chcecie je zgarnąć, zostawcie komentarz pod tym filmem, a ja wybiorę jednego z was. Na dodatek, jeśli nie odgadnę rangi, mój widz dostaje ode mnie 1000 Valorant Pointsów. Przypominam, że jeżeli wy chcecie wziąć udział w odcinku, zapraszam na mojego Discorda, link w opisie. Dobra, Oliwka, ja cię rozgryzę. Wiesz o tym? Wiesz o tym? Tak, Oliwka, nie cwaniakuj. No ty masz jakieś wysokie ustawienia, już czuję ten twoje pislow. Już to czuję, masz jakieś wysokie settingsy. Ja już to czuję, że ty masz tutaj jakąś platynkę. Czuję ją. To jest Oliwka, moja znajoma na innym koncie. W sumie. Może tak być. No dobra, proszę państwa, zobaczmy, jak ona gra. Rusza się troszkę tak drewnianie, już to widzę. I ma takie skiny pod typową koleżankę ze Swiftplaya, szczerze. Ale to wcale nie jest powiedziane, że to nie jest gość. Może mnie Lukier strollował. Okej, zobaczmy. Okej, tutaj jakieś wymachy agresywne. Nawet mądre skany, to było nawet niezłe.
Fall back, one behind.
Okej. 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 Nie zagląda z swojej strony. Dobra. Jakie pytanie możemy jej zadać, proszę państwa? Może zapytajmy ją, jak masz na IG? <laughs> Haha! Sky! Żółta kartka dla ciebie, kurwa! Przesadziłeś i dobrze o tym wiesz. No, to było niezłe akurat, to było niezłe. Szczerze? Respekt. Respekt za ten teksik.
Reyna 1 HP back.
Smoki od Omena, Hielo. Właśnie dziwne smoki od Omena. W ogóle przeanalizujmy team compy w ogóle. Spójrzmy na team compy. Bo na razie takie... Musimy tak spokojnie do tego podejść. Spójrzmy na kompy. Omen, Waylay, Sage, Reyna, Fade. I tutaj Neon, Phoenix, Clove, Cypher, Fade. Nie jest źle. Tak platyna diament bym strzelał, nie? Dobra, jakie możemy jej zadać pytanie? O ilość rankedów. A jak ona ma na to odpowiedzieć? Ona odpowiada na sam koniec na te pytania? Ona mi odpisze na czacie. A, okej, okej. Dobra, to po rundzie zapytam. Dobra, pytamy, czy ma więcej niż 125 rankedów w ostatnim akcie. W tym ostatnim, co był. Dobra, moje pytanie brzmi, czy w ostatnim akcie miałaś więcej niż 125 rankedów zagrane? Nie. Okej. Platyna 1.
Let me take maybe.
Czuję to. Czy gra więcej Swiftów niż rankedów? To też jest dobre. Jeżeli uda wam się wbić 50 tysięcy subów do końca tego roku, to rozdam jednemu z was 10 tysięcy Valorant Pointsów. Więc jeżeli chcecie mieć szansę na wygranie oraz wesprzeć mnie w drodze do 50 tysięcy subów, to koniecznie zostawcie suba i komentarz pod tym filmem, bo zwycięzcę wybiorę spośród losowego filmu od 15 listopada, więc pamiętajcie, że komentując każdy film zwiększacie swoje szanse na wygraną. A prawie połowa oglądających mnie nie subskrybuje, więc jeśli zostawisz teraz suba, to jest bardzo duża szansa, że do końca roku uda nam się wbić ten cel.
Ja bym zapytał o to, co wy myślicie o pytaniu,
Hey, careful with your smokes, bro. You have one job to do. Come on.
czy o rangę. Coś o rangę teraz ja bym zapytał. Coś o rangę bym zapytał. Bo wiecie, z tą rangą jest tak, że no warto o to zapytać. Mamy jedno pytanie o rangę, jakby na serię, jakby na ten, więc bym zapytał, czy miała więcej niż platynę 3. Czyli czy miała diamenta w górę. Co o tym myślimy? Dobra, ja bym zapytał. Dobra, moje kolejne pytanie brzmi, czy miałaś kiedyś więcej niż platynę 3, czyli no diament i wyżej? Tak. Okej, okej. Odpowiedziała szybko, nie zawahała się, więc to może nie było kłamstwo. Szczerze, mi się wydaje, że ona, ja jakbym miał to ocenić, nie? To ona kiedyś grała, nie? I miała wyższą rangę, a mi się wydaje, że teraz gra więcej Swift Playów niż rankedów i ma platynę na przykład.
You have ulti, both of Take what.
Choć nie, bo ona w ostatnim akcie miała więcej niż 125 rankedów. To w sumie by się nie zgadzało. Ej!
Last player standing.
Mam dobre pytanie! A, miała mniej. No to może ona, no to czyli to może mieć sens. Czyli możemy zapytać, czy gra więcej Swift Playów niż rankedów i wtedy możemy dojść do wniosku, że kiedyś była w piku, a teraz ma właśnie taką platynkę.
You guys are terrible, bro. <laughs> I swear.
Opinia? Okej. Nie strzela źle, no właśnie dlatego to może być... To może być jakiś diament, nie?
Last player.
Dobra, moje kolejne pytanie brzmi, ostatnie z tych podstawowych, darmowych powiedzmy. Czy w ostatnim akcie miałaś więcej zagranych Swift Playów niż rankedów?
Bro, you only talk for flame, so.
Tak. Okej. Okej. No i co? Co teraz?
Yeah.
No mogę nas okłamać, nie? To jest to. Platyna 1. Szczerze. Ale nie gra źle, no może mnie przekona jeszcze czymś. Tu fajne wyjście, ja tak gram zawsze. Ja w ich gameplayu, ja widzę siebie, nie? To jest takie, to jest niesamowite. Dobra, może gold jednak. Po tym jak tu zaczęła strzelać, może gold.
Down A.
Namieszałem jeszcze bardziej? No jak namieszałem? Kłamała jak nic? I mo P1 w górę?
Last player standing.
Aż tak wysoko by się jej dawał? Ja bym zapytał, czy ma więcej zagranych rankedów duo, czy solo? Może ona jest lekko boosted, nie? Z jakimś, wiecie, chłopaszkiem. Mi się wydaje, że to jest platyna.
Market, market.
No ale w diamencie biegają też takie same typy jak w goldzie. Widzisz, jak ona teraz zagrała? Jak dupa.
Down B.
Jak dupa teraz zagrała. Kolejne pytanie. Kolejne pytanie o 150 Valorant Pointsów dla widzów.
Teeth will chatter in the cold.
To Czy masz więcej zagranych rankedów duo niż na solo w ostatnim akcie? No żeby... Tak. Więcej masz na duo. Okej. No właśnie, ona gra duo. Ona gra duo, więc może być, wiecie, lekko ciągnięta, nie? Więc już bym jej podbił tą rangę. Bo jest ryzyko tego, że... Okej! I ja mówię takie rzeczy i ona nagle takie coś daje. Ale tu już kontu nie sprawdziła dobrze i padła. Platyna 2 też mi chodzi po głowie, no. No bardziej bym strzelał w przedziale rangowym Platyna 2, Diament 2. Szczerze. Między tym a tym. Coś między w tym przedziale. A ja pytałem, czy miała więcej niż diamenta. Pytałem o to, nie? O rangę już zapytaliśmy. To mi się wydaje, że to... No dobra, to zostańmy przy tej platynie. Czemu ona w ogóle kupiła Judge'a teraz? Nie, platyna 1 bym dał. Chyba, że... Oj, ten... O Jezus. O Jezus, ona ultuje. Może gold? Może gold? Ale ona gra dużo duo, może ona właśnie, widzowie, wiecie, lekko pomagał jej ktoś. No ale są też te wysokie ustawienia graficzne, dlatego gold platyna najbardziej bym był. Gold platyna najbardziej bym za tym był. Nie, platyna 1 albo 2. Nie wiem, co dokładnie dać, ale 1 albo 2. No i to już teammateci, widzicie, też nie są najlepsi, kurcze pieczone. Bo nie odstaje od reszty. No właśnie, nie odstaje. Pokazałabyś taba? Okej, okej, dzięki. Ma 6-11, nie? Ma 6-11. Ale Aima nie ma złego, nie? Ona dawała niezłe heady. Więc też nie mówmy, że jest boostowana. Tragiczna jest? Nie, no nie jest. Ze Swiftów wyciągnięty skill? No, może, możliwe. A ile gra? Może to nowa osoba? Aha, no właśnie. Czy gra... No to może zadałem pytanie, czy gra więcej niż rok czasu w Valoranta? Myślicie, że to ma sens? Dobra, mam pytanie. Czy grasz więcej niż rok czasu w Valoranta? Tak, okej. No gra więcej niż rok czasu, nie? Ajajaj, ciężko, ciężko.
Spike planted.
No. Nie wiem, ta platyna, ale mi się wydaje, że golda nie ma, mam wyżej. 2 lata na bank nie gra? Ja myślę, że może grać. Tak szczerze, widziałem ludzi, co grają 3 lata i grają gorzej niż ona. Szczerze, widziałem ludzi, co grają 3 lata i grają gorzej. Zobacz, jakie bomby! Człowieku!
Człowieku! Człowieku! Okej! Okej, to było niezłe. Nie wiem, no nie wiem, no. Wydaje mi się, że platyna, kurczę, ale te wysokie ustawienia, może mają mnie zmylić one. Dobra, moje pytanie brzmi, czy masz więcej niż 400 level? Nie wiesz pewnie. A, musisz sprawdzić. Ej! Ale ty jesteś głupia, nie? Jaka ty jesteś głupia. <laughs> Nie wierzę, nie! Nie wierzę w to! To tylko baba mogła coś takiego zrobić! Tylko baba mogła to zrobić! Tylko baba mogła coś takiego zrobić! <laughs> Nie wierzę! Ej, dobra, musimy to wstawić na YouTube'a! Musimy to wstawić na YouTube'a ogólnie! Trzeba z tego wykrzesać wszystko, co się da i wstawić to na YouTube'a, nie? Ej, a to jest Oliwka, twoja kobieta, Ochman, tak?
6.
Nie? Okej, to jakaś inna Oliwka. Co ja mam teraz zrobić w sumie? Co ja mam teraz zrobić? Mam to oglądać dalej? Jaka to ranga Synod 1, <laughs> bo zlikowała. No, wygrałem. No tak, no chyba tak. Ale kurde, no mało meczy miała, nie? Nie dałem, no też bym nie dał,
Two, three mid, three mid. Too low.
Też bym nie dał. Coaching jest teraz? Nie, nie. Bez przesady, no niech dogra po prostu do końca, a ja sobie będę gadał z widzami. Ale wydaje mi się ogólnie, widzowie, że jednak oni chyba nie mogą mnie kłamać. Że max jedno pytanie o rangę, ale oni nie mogą mnie kłamać, bo tak to ja... Tak to strasznie ciężko jest odpowiedzieć na to, nie? Wiem, kto to jest. Dobra, wiem, kto to jest. Wiem, kto to... Przepraszam za przekleństwa. Wiem, kto to jest, niestety. Wiecie, jak się dowiedziałem? Bo na drugim Discordzie miałem odpalony DM. O nie, ale on ma teraz. <laughs> O nie! O nie! Jest najgłupszym człowiekiem na Discordzie. Na Discordzie miałem odpalony DM z nim, bo on mi dawał podpowiedzi. I ma nick Oliwka Serduszko. Ej! Ej, ty jesteś takim głupkiem, jeba, że to jest koniec, nie? Wiesz o tym, jesteś skończony już, człowieku. Jesteś skończony już o tym, wiesz o tym, dobrze. To jest, człowieku, twój koniec.
Ala?
Ej, ty jesteś najgłupszym człowiekiem na świecie, przysięgam.
Ej, dobra, a skąd ty wiesz?
No, dlatego, że mam na drugim monitorze odpalony DM z tobą i masz zmieniony nick na Oliwka?
Dobra. Ej, aż się poświęciłem jak coś.
Człowieku, nie.
Zobacz, co ja mam za nick, chłopie.
Jaki kłam. Weź, chłopie, tego nie pokazuj. <laughs> Dobrze, że obyło się bez Instagrama.
No dobrze, że obyło się bez Instagrama, Sky. Dobrze, że się obyło bez. On 3 miesiące na niku Oliwka będzie grał?
Wiesz co?
No nie, gość przesadził.
Nie odpalam tej gry przez 3 miesiące, chłopie.
I jeszcze takie coś odwaliłeś, nie?
No ale idealnie to rozegrałem, co?
No jak idealnie. Chłopie, wyszedłeś na najgłupszego gościa na świecie. Zapytałem cię o twój level, a ty najechałeś na rangę.
Ja. Ej, to.
I mi pokazałeś, jaką masz rangę, chłopie.
Dobra, <laughs> no to jak miałem level sprawdzić inaczej?
No nie wiem, mogłeś poczekać, aż zaltabuję, tak jak w tamtej grze.
Maybe maybe
Ja to lubię tak, ej, w tej rundzie daję heady dla niepoznaki.
A wiesz, jaką rangę chciałem ci dać?
No ja wiem, platynę chyba, bo golda było.
Platynę 1. Platynę 1, człowieku.
No. Stary, ja tylko tak, ej, walę teraz heady dla niepoznaki i zrobiłem te chyba 4 kile z szeryfa.
Ale to bez sensu ogólnie zrobiliście, że wzięliście ciebie i ty jeszcze udawałeś, że grasz gorzej. Przecież to nie ma sensu wtedy, jak ty udajesz. No dobra, dobra, dzięki, stary, trzymaj się.
Też, naprawdę, dzięki.
Siemanko. Siemanko, Oliwka, trzymaj się, dzięki.